Cześć, witajcie u Zdrapkowego Małżeństwa. Dzisiaj przychodzimy jak zwykle z nową premierą, a dokładnie z premierą Vegas. Jest to zdrapka nieco inna, bo yy, no, w większości czarna, co się rzadko spotyka. No i mamy tutaj dwie gry, co jest może nie tyle nowością, ale rzadkością w zdrapkach. Za pięć złotych.
Pięć gier tak naprawdę, jakby się mocno skupić. Bo tutaj tak jest napisane, że te, tak to wygląda. W każdym razie mamy osiem zdrapek z dwóch różnych kolektur. No i zobaczymy, co tu na nas czeka. E, jeżeli chodzi o samą zdrapkę, to poza tym, że jest czarna, to jest u góry bardzo kolorowa. E, I do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a stopni wygranych jest aż dziesięć. Także e, dosyć dużo jak na ostatnie e, zdrapki. No i w zasadzie zaraz będziemy Wam tłumaczyć na przykładzie każdej zdrapki, o co tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o gry od jeden do czterech, to chodzi o znalezienie trzech takich samych symboli. Natomiast w grze piątej, jeżeli jakakolwiek liczba jest taka jak twoja wygrywająca, no to wygrywasz przypisaną kwotę. My sami jeszcze nie wiemy, jak to do końca wygląda, także będziemy się uczyć razem z Wami. No i zobaczymy, co tu jeszcze może być. No i patrzymy na grę pierwszą. Mamy siódemkę, siódemkę ach, i brylant. W grze drugiej mamy dzwonek, dzwonek i słońce. A do wygrania było o, dziesięć tysięcy, a tutaj było dyszka. Dobra. Księżyc, księżyc i wiśnie. Cytryna. No i tutaj już dwa garnki. No i jeżeli chodzi o grę piątą, no to patrzymy, naszą wygrywającą liczbą jest siódemka. Tak? Jedna jest? Jedna chyba jest. Yy, dobra, gdzieś tutaj. Dobra, ok, dwadzieścia osiem, osiem. Nie wiem, gdzie ich szukać, to najgorsze jest. czternaście, dwadzieścia dwa i sześć. Nie wiem, dziwne to jest, jakby, no, totalnie nieintuicyjne.
No, intuicyjne.
No ale cóż, chyba nie wygraliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz zobaczmy, gdzie tu można spotkać kontrolne jakiekolwiek. Hej.
Czyli tu na dole pewnie idzie, nie? Tak.
Ok, czyli mamy L, J i C. Ok, czyli chyba tu będą, tak myślę. Tutaj coś nam pod spodem jest.
No dobra, to zobaczymy, jak u mnie wyjdzie ta pierwsza zdrapeczka.
No mam nadzieję, że będzie nieco bardziej szczęśliwa. Dobra, no to sprawdzajmy nasze symbole. Kwiatuszek, słońce i siódemka.
To jest chyba koniczyna, wiesz?
Aha, no to kończę, no trudno. Z biologii dobry nie byłem. Dobra, dzwonek, garnek, banan, pomarańcza, pomarańcza i księżyc. I ostatnia, brylant, złoto i złoto. No dobra, tutaj nie mamy nic. No to sprawdźmy naszą wygrywającą liczbą. W tym przypadku jest trójeczka. No i zobaczmy. Tutaj mamy jedynkę, dziewiętnastkę,
Ty, cwaniaku, popatrzyłeś, gdzie są moje, to już wiesz, gdzie szukać u siebie.
dwadzieścia jeden, czternaście, jak widać nie do końca, jedenaście, no i chyba tyle, no.
I koniec.
Czyli lipa, jeszcze tylko sprawdźmy. Tak, no jak widać nic tutaj nie było.
A czy to są moje?
Moje są tu.
A, dobrze, okej. Nie wiem, jakoś tak ta zdrapka chyba dzisiaj <laughs> nie będzie szczęśliwa.
Chociaż niby jedna leciała nam do rąk.
Jedna sama leciała, no to już nie będzie. Tutaj co mamy gwiazdę też już nie ma. Brylant tutaj też nie będzie. Słońce i tu też nie będzie. Pechowa trzynastka.
No to zobaczymy, jak rozpoczniemy nowy rok ze zdrapkami.
No,
Albo zakończymy stary bardziej, tak.
no właśnie. Dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia osiem. No cóż. Słabo. Wygrajmy coś.
No dobra, zacznijmy sobie od tej gry. To tak, szukamy osiemnastki. A mamy ósemkę, siedemnastkę,
Ostatnio premiery nam nie idą, więc nie wiem, czy powinniśmy je drapać.
dwójeczkę, szesnastkę i dwudziestkę. Dobra, tutaj nie mamy. Może te gry. Nie, na razie pierwsza nie jest łaskawsza. Druga też nie. Ta to już w ogóle nie chce się popisać. I ostatnia. No lipa, lipa.
Hmm, super. Żyć nie umierać.
Nie, to James Bond.
Aha, ale ty zabawny jesteś. Dobrze, to może też zacznę od dolnej gry. Może coś to zmieni. Ale śmiem wątpić. E, dobra, szukamy jedynki. Ale jedynki tu nigdzie nie ma.
No.
Typowo.
Cytryna, cytryna i klucz. Gwiazda, gwiazda i puchar. Kufer i dwa złota. I tutaj trzy różne. No cóż.
Dobra, no to wróćmy jednak może do tego drapania. No i dzwon, dzwon pomarańcza, wiśnie, podkowa, podkowa,
A była taka dobra passa, no. I ją przerwiamy.
cytryna, banan, puchar, pomarańcza, złoto, słońce. No to nie wygląda najlepiej. Moja liczba to czwóreczka, a mamy szóstkę, dwadzieścia sześć, szesnaście, dwanaście i dwadzieścia.
Super. Żyć nie umierać ostatnia. No to cóż. Nic. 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 No nie uwierzysz nic.
Wow, zaskoczyłaś mnie.
A już tak zróbmy.
Obok, obok.
No. To tak by było na tyle. <clears throat>
Dobra, może ta przynajmniej uratuje honor. W tej grze nie. W tej grze też nie.
No też nie. Nie.
I
I nie.
zaskoczę cię. Nie. Dobra, tutaj ósemeczka. Mamy czternaście, siedem, dwa, dwadzieścia cztery i szesnaście. Znowu wow.
Nie ma nic co podsumowywać. osiem zdrapek kupionych, osiem zdrapek pustych.
Wszyściutkie, puste.
Premiery nam nie idą ostatnio, więc może będziemy drapać po premierach. Może jakoś nam to lepiej pójdzie. Zdrapka sama w sobie też mi się nie podoba, bo jakby nie mogę w ogóle sobie ogarnąć, co tu się dzieje, więc no cóż.
Nie zaskakuje. No tej tarczy jest ciężko trafić. <laughs> Kwestia przyzwyczajenia pewnie, ale jakoś mi nie pasuje.
No raczej nie. Po, poza tym, że będzie oczywiście na podsumowaniu grudnia, to, to by było na tyle. Więc. Natomiast e, chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze na nowy rok, żeby Wam się zawsze powodziło, żebyście mieli dużo szczęśliwych zdrapek,
I dużo wygranych.
no i żebyście byli przede wszystkim szczęśliwi i zdrowi, bo te dwie rzeczy myślę, że są najważniejsze.
No i oby ten nowy rok był o wiele lepszy od tego.
No, dokładnie. E, trzymajcie się, no i do zobaczenia już w przyszłym roku.